Siema, siema, torii, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Starsowego Q&A, czyli serii, gdzie wy zadajecie mi Brawl Starsowe pytania, a ja wybieram najciekawsze z nich i na nie odpowiadam. Ale drodzy widzowie, dzisiejsze wszystkie pytanka będą związane z nową aktualizacją w Brawl Stars. Między innymi jest pytanie związane z tym, jak mieć lepsze codzienne nagrody za te codzienne wygrane. Nie same zwykłe star dropy, tylko na przykład same megaboxy lub nawet mechaboxy. Ale ciekawych pytań w tym odcinku jest dużo więcej i na nie wszystkie sobie właśnie odpowiemy, więc oglądajcie od początku do końca, żeby żadnego nie przegapić. Każde 1000 łapek w górę pod tym odcinkiem to jeden nowy skin z tego update'u więcej, którego kupię na swoim koncie. Na przykład jak wbijecie 3000 łapek, to kupuję 3 nowe skiny. To wszystko zależy od was, z góry dziękuję, a tutaj wyświetlam szybko 20 losowych subskrybentów mojego kanału. Jak też chcesz być pokazany w kolejnym filmie, wystarczy, byś mnie subskrybował, naprawdę warto być wszystkim na bieżąco, bo jak wychodzi coś nowego z Brawl Stars, to od razu was informuję o wszystkim najszybciej jak się da. Pierwsze pytanko, kiedy wejdzie event Stranger Things? Okej, wiem, że już na niego bardzo, ale to bardzo czekacie. Tak samo czekacie na wszystkie te nowe skinki Stranger Things, kiedy one będą w końcu dostępne. No i moi drodzy, odpowiedź na to pytanko raczej jest bardzo prosta. Event Stranger Things wejdzie już za parę dni, gdy skończy się karnet 43 sezonu. Z moich obliczeń wychodzi, że będzie to czwartek 6 listopada, więc idealnie. Czasu zostało już bardzo mało i wtedy przygotujcie się na nowy tryb Stranger Things odwrócony Showdown, na specjalne bossy w łowach Hawkins, gdzie będziemy mogli się mierzyć z tymi właśnie wielkimi potworami, na specjalne paczki z kartami do otwierania. No i właśnie tych kart będziemy mogli używać do tak naprawdę każdego zadymiarza w Brawl Stars. No o tych skinach to już nie wspomnę, nie, że one też będą, więc naprawdę już mało czasu zostało. Ja naprawdę nie mogę się doczekać. Czemu akurat Mortis ma być usunięty, a nie jakiś inny zadymiarz? Ej, to jest bardzo dobre pytanie. No bo jak wiecie, w tym nowym evencie z drzwiami, którego mamy tutaj, twórcy Brawl Stars pod jednymi z tych drzwi ukryli coś takiego, że Mortis zostanie usunięty na 2 dni. Nie będzie można go w ogóle używać i no nikt nie będzie mógł nim grać przez te 2 dni. Czemu akurat padło na biednego Mortisa? Nie wiem, ale się domyślam. Zanim wam to powiem, dlaczego akurat on, to napiszcie w komentarzu, jakiego zadymiarza wy byście usunęli na 2 dni, jakbyście mogli wybrać. Takiego jednego. Będę starał się przypinać wam serducha. A Mortis został wybrany dlatego, bo jest najbardziej popularnym zadymiarzem w całym Brawl Stars. Największa część graczy w danych miesiącach gra właśnie Mortisem. To jest top 1 zadymiarz, jeśli chodzi o popularność, jeśli chodzi o granie nim. Żadnym innym brawlerem nikt nie gra więcej niż Mortisem łącznie. Stąd też pewnie dlatego on został wybrany, no i też wiele osób Mortis wkurza. No i to jest taka idealna postać do tego pasująca, żeby właśnie została zablokowana na 2 dni. Myślisz, że jaka będzie data kolejnego Brawl Talka? O kurczę, dopiero co mieliśmy tak naprawdę tego jednego Brawl Talka, ale wiemy, że twórcy powiedzieli, iż widzimy się już za miesiąc. No to wychodziłoby, że gdzieś w końcówce listopada ma czekać nas ten kolejny Brawl Talk. Oczywiście dokładnej daty jeszcze nie mamy potwierdzonej, aczkolwiek jak miałbym tak obstawiać, to moim zdaniem musi on być przed finałami światowymi, jeśli chodzi o e-sporty, no bo one się rozpoczynają 28 listopada i będą trwać 28, 29 i 30.
Akurat to jest sobota, no ale raczej nie może być wtedy Brawl Talka, bo wszyscy twórcy Brawl Stars będą na tych finałach światowych. Stąd też obstawiam, że Brawl Talk będzie tydzień wcześniej i wypadałoby na 22 listopada. To jest tylko jak coś moja teoria, to nie jest potwierdzona data Brawl Talka, ale wydaje mi się, że właśnie wtedy on powinien być. Zobaczymy, czy to się sprawdzi, myślę, że serio są na to duże szanse. Kolejne pytanko, czy opłaca się kupić karnet Pro, ten nowy z Leonem? Dobra widzowie, no jeszcze troszkę dni zostało do wyjścia nowego karnetu Pro, aczkolwiek już nie aż tak dużo. I żeby odpowiedzieć na to pytanko, no to najpierw sobie zobaczmy, co dokładnie zawiera ten nowy karnecik Pro. Wiemy o tym, że są tutaj skiny do Leona. Taki tygrys Leon, który jest naprawdę totalnym kozakiem i strasznie mi się podoba. No ale generalnie oprócz niego jest tu też wiele innych fajnych rzeczy. No wiadomo, ten skinek ma kilka różnych chromatycznych wersji, jak to zazwyczaj bywa w tych skinach z karnetu Pro. Są one naprawdę dokokszone i to widać. Ale mamy m.in. już na pierwszym levelu 10 tysięcy golda, co pozwoli wam kupić dwie hiperki, a trzecią hiperkę dostajecie jeszcze tutaj też na pierwszym levelu. Więc no jest grubo, naprawdę. Karnet Pro moim zdaniem to jest podstawa. Strasznie opłaca się go kupować. Nieważne nawet jakie tam są skiny, po prostu to jakie tam są przedmioty kosmetyczne, to ile jest gemów, to ile jest star dropów różnych i tak dalej, to po prostu jest strasznie opłacalne. W ogóle patrzcie, jaka fajna emotka, w sensie ikonka kita. Mamy też tego ptaka śmiesznego, co tak dziobie tutaj. Ej, mocne są w ogóle kosmetyki właśnie w tym karnecie Pro. Patrzcie, jak to się prezentuje. Więc odpowiadając na to pytanko, bez dwóch zdań naprawdę opłaca się. O, tu mamy nawet specjalny pucharek tygrysa. Lecimy sobie dalej, widzowie, żeby wszystko zobaczyć co i jak. O, tu jest też ej, co to jest? To jest kapibara? <laughs> O co tu chodzi, widzowie? Dziwne są strasznie emotki, ale są bardzo ładne. No i zjedźmy sobie na sam koniec tego karnetu, bo już się zbliżamy. O, tu jest nawet ta koala. Ej, ale ona ładnie wygląda. Naprawdę emotki w tym karnecie Pro są mega mocne. <laughs> Znowu kapibara, tym razem jako ikonka gracza. No i już zaraz będziemy przy ostatnim levelu tego karnetu. Całego go tak naprawdę przejechaliśmy. Tu jakiś kolejny pucharek. O, widzicie? Tak to się prezentuje. Ja na pewno nowy karnecik Pro będę kupował. A wy pamiętajcie, że jak planujecie coś zakupić w Brawl Stars, to naprawdę warto wpisywać kodzik torii, bo jak zakupicie coś z moim kodem, będziecie pozdrowieni na odcinku. Naprawdę polecam. Każdą osobę, która coś kupi z kodem torii, będę pozdrawiał, obiecuję. Jak wygląda karnet 44 i 45 sezonu? No teraz jeszcze mamy ten 43 z krukiem, ale was wiem, że interesują te nowe karnety, więc zobaczmy sobie najpierw 44 sezon karnetu ze Stranger Things. Uwaga, włączam wam nagranie, tutaj są te skiny do Nastki, oczywiście do Lumi, no i też dużo takich specjalnych kosmetyków związanych ze Stranger Things, jak na przykład ta puszka, co przed chwilą była. O, mamy tutaj nawet pina ze światełkami z napisem Win. Ej, on jest mega ładny też, no więc na razie spoko się to prezentuje. Zobaczcie, tutaj jakieś kolejne emotki, pokazujemy wam je tak w miarę szybko, Nie ma co też zamulać tutaj, chcę, żeby to jakoś leciało. Nowy spray, okej, to jest ten tutaj diabełek taki. Oprócz tego 1000 kredytów to akurat normalne, wiadomo, zawsze jest. O, mamy babeczkę, specjalna babeczka tutaj ze Stranger Things. Gofer też taki płaczący, więc nawet nieźle, dużo, dużo monet, wszystkiego dużo zresztą, jak to zazwyczaj. Co to? Ej, o kurczę, to jest ten potwór ze Stranger Things. Mamy nawet specjalną ikonkę gracza Brawl Stars w połączeniu ze Stranger Things. No typowo taki właśnie karnet związany z tym sezonem, a na końcu skiny do nastki, no i tytuł Mind Flyer. Za to 45 sezon na szybko mogę wam pokazać już z samej gry, bo akurat mam go tu odpalonego. Tak to się prezentuje, no możecie mi napisać, który karnecik wy wolicie, ten co pokazywałem przed chwilą, czy właśnie ten z Mandy. Bo tutaj też emotki mamy bardzo ładne, to jest pierwsza z nich, ale lecimy sobie do kolejnej. Też ona tak wygląda mniej więcej, zresztą sami spójrzcie, typowo karnet związany z mecha skinami, z mecha sezonem, no bo tak to będzie wyglądać. Mamy tutaj jakiś specjalny spray też od Mecha Mandy, no oczywiście 1000 kredytów nie mogło zabraknąć, no i tu jest minus akurat, że te emotki są bardzo podobne do siebie, co nie? Że one się tylko różnią wyrazem twarzy, jedna płacze, jedna jest uśmiechnięta, jedna daje serduszko. No a tak poza tym to one są praktycznie identyczne i to jest trochę minus, bo w tym wcześniejszym karnecie jednak te ikonki były inne i emotki, ale zobaczcie na tą ikonę gracza, ona jest przekozacka akurat. No i na 46 levelu mamy pierwszego skina Mecha Osa Mandy, który akurat podoba mi się z tych trzech najmniej. Następnie, jak widzicie, tutaj jest Mecha Mroczna Mandy już przekozacka, a tytuł to jest Giga Robot. No i oprócz tego Mecha Mandy ta zwykła jest na samym końcu. Który boss będzie najcięższy z tych nowych? I to jest ciężkie pytanko, bo jeszcze tych bossów wszystkich nie grałem. Mamy Franka jako jednego z nich i słyszałem od kilku osób, które już na nim pykały, że jest strasznie ciężki w ogóle do przejścia i będzie bardzo ciężko go porobić. Ale jak na ostatnim odcinku, który wrzucałem wam tam parę dni temu z Damianem, testowaliśmy innego bossa, to w ogóle była masakra. Ja nie wiem, co tam się działo, ale on od razu nas zabijał, no i nawet nie wiedzieliśmy, jak nas zabijał. Nie dało się przed tym ochronić i był w ogóle nie do przejścia, albo my coś źle robiliśmy. No zostaje jeszcze ten trzeci bossik, który pewnie też będzie strasznie mocny, więc szczerze na razie nie wiem, jak wam odpowiedzieć na to pytanko, ale wiem, że wszystkie trzy te bossy są strasznie, ale to strasznie mocne i one nie będą takie łatwe jak te halloweenowe bossy. Tu będzie dużo ciężej. Wymień trzy skiny, które na pewno kupisz. Okej, pewnie chodzi o te nowe skinki z tego Brawl Talka. No to drodzy widzowie, na pewno kupuję pana P, to jest pewniaczek. On kosztuje tylko 79 gemów, a wygląda przekozacko, jeszcze będzie go można kupić za blinksy, więc on na pewno na moje konto wleci. Tym bardziej, że jest bardzo śmiesznym skinkiem, no zwłaszcza jego ult. <laughs> Zobaczcie, jak ten ult wygląda. Strasznie mi się ten skin podoba jak za tą cenę. Skiny ze Stranger Things będę chciał trafić, więc na początek nie będę ich kupował, bo da się je wydrobić normalnie tutaj, jak widzicie, w tych dwóch specjalnych saszetkach. Ale drugi skinek, którego na pewno zakupię, to właśnie Królowa Łuczniczek Penny, ta z Clash Royale, bo ona mi się bardzo podoba i to jest chyba najlepszy skin do Penny aktualnie. No i nie licząc tych karnetowych, bo je wszystkie będę kupował, raczej kupię też Mecha Jessie, myślę, że są na to bardzo duże szanse, albo Mecha Piper, którąś z tych. Jak mieć lepsze codzienne nagrody? Patrzcie, mordeczki, to jest dobre pytanko. Na przykład ja tutaj teraz na moim koncie deweloperskim Mam tu dostępne nawet już gofry z tej nowej aktualizacji, ale między innymi jest hiperka, jest demoniczny Stardrop, jest sushi, no wszystko tak naprawdę. Tutaj już na moim drugim zwykłym koncie w Brawl Stars mam trochę gorzej, bo są tylko anielskie dropy, więc no nie jest aż takie fajne. Na tym koncie mam jednego megaboxa, więc już lepiej, ale dalej to nie jest to. Co chwilę się mnie pytacie, jak mieć tutaj mocniejsze nagrody, dlaczego na przykład macie same zwykłe stardropy, a inni mają coś dużo lepszego. Widzowie, tak naprawdę nie ma jakiegoś takiego jednego typowego sposobu na to, żeby cały czas mieć tu najlepsze codzienne nagrody. Jeśli w jeden dzień macie gorsze, no to pewne jest to, że na drugi będą one już lepsze. Tak to działa, ale pytacie też często, czy można mieć w tych nagrodach już mecha skrzynkę. Aktualnie jeszcze nie widziałem nikogo, żeby je miał i twórcy piszą, że mecha skrzynki będą wchodzić dopiero od grudnia, więc one w tych darmowych też codziennych wygranych będą pojawiać się pewnie dopiero w grudniu. I wtedy jak je traficie, to macie największego farta, bo teraz najrzadsze to chyba są megaboxy, a no i jeszcze hiperki, a wtedy najrzadsze będą mecha skrzynki. Więc odpowiadając na wasze pytanko, jak mieć lepsze nagrody, tutaj niestety nie jestem w stanie wam odpowiedzieć, bo no nie da się aktualnie, to wszystko jest zależne od farta i nic nie możemy więcej zrobić. Czy te mecha skiny z karnetu do Maisie rzeczywiście nie są legendarne? To by było dziwne, no bo niby one są w karnecie, a w karnecie nigdy legendarnych skinów nie mieliśmy, ale z drugiej strony są to skiny mecha, a wszystkie skiny mecha zawsze są legendarne, nie było jeszcze żadnego, który nie byłby legendą. Więc wejdźmy sobie tutaj na moim koncie deweloperskim w byle jaką Mandy i o kurczę, ona rzeczywiście jest epicka. Czyli widzicie, nie są one legendarne, tylko epickie. Tak jak każdy skin z karnetu. Dziwne, pierwszy mecha skin, który jest epicki. Czy Hyra pobije swój rekord? Ja jak nagrywam ten odcinek, to jeszcze go nie wbił, ale wy jak oglądacie, to może już nawet przebił swój rekord. Aktualnie ma 189 900, a jeszcze trochę dni do końca sezonu zostało, więc ja myślę, że on spokojnie to przebije. I będziemy mieli nowy rekord świata w pucharkach. A tym oto akcentem będę się już z wami żegnał. Widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczonka. Piona!